I, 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 i. I co? Umiem jeździć? Widzicie? Elegancko. Dzień dobry, cześć, cześć, z tej strony Ćwir Ćwiru, to jest G T A trzy i lecimy dalej telefoniczny robić ten. Wiecie co, bum bum, papa, pleplau.
I want you to steal me some gang cars so we can do some naughty thing on our enemy turf. I want me a Mafia Sentinel, a Yakuza Stinger, and a Diablo Inferno so we can hit up any gang in Liberty. Drop them off at the garage in Newport and hear this. They're no use to me all broke up now.
Oh no, czyli nie zepsute? Czyli nie z szkoły ćwira jazdy, w sensie. Oh no, oh no, no, no. To jeszcze, ale pokazuje mi, gdzie one są. To cool. Dobra, to bierzemy auto Griswoldów. Co nam zostało po ostatnim dniu. I co? Jedziemy po chyba Stingera, nie? Czy co będzie najbliżej? Elegancko, ziomek. Rzucanie się na pięć. Dobra. Co my teraz mamy, yy, którędyk jechać? Tędyk jakoś chyba, co? Hej, po co krzyczysz, jak umierasz? Pam, para, pa, pam. Dobra, nie, nie, nie. Musimy zmienić trochę rytmy na jakieś takie bliższe nam. Tak jest, bitches. Mafijny Sentinel. Sentinello. A nie, to jest garaż, do którego mam wrzucić te auta. <laughs> Mądry ćwir. Wiedział od samego początku, tylko chciał sprawdzić. Dobra, ja nie wiem, jak wygląda Sentinel Mafijny. To jest Sentinel Mafijny? Pa, para, pa, pam. Oj, oj, oj. Nie, to jest Idaho. Ale to jak nic będzie mafijny ten. Szybciej, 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 szybciej. Zmieńcie światło mu! Zmieńcie światło mu, szybko! Elegancko, dzięki. Oj, oj, oj. Esperanto. Fuck me. Mm. Jak wygląda to auto w ogóle? Coś czuję, że nam trochę zejdzie. Ogier. Co za awantura? Policjanta pobili. Pomóc ci? Nie bardzo. Dobra, to wezmę se to. <laughs> Loserze. Oj, oj, oj. No dobra, em, sorry. Em, wiem na pewno, gdzie jest... Y, no, tych Diablo auto.
To nie jest to auto. Bo by się otworzyło. Mm, wiem, gdzie jest Stinger, więc Stingera też możemy zdobyć całkiem łatwo. U. O, tu mam skrót w ogóle. Cool. Dobra, i ważne, żeby później Paint and Spray odwiedzić tutaj. O, nie, myślałem. Kurde, trzeba by wyczaić, jak wygląda to auto mafijne. No nie, no przecież ja nie dojadę nim nawet. God damn it. Dobra, sprawdźmy e, moją wiedzę. To będzie chwila, moment. Sentinel G T A trzy. O kurde. To te takie szybkie auto. Okej. To uhuhuhuhu. Spoko, przynajmniej wiem, czego i gdzie szukać. A, fuck me. Znowu tutaj zabłądzę pewnie, tak? No dobra. Trudno co robić. Uuu. Wow! Wow! O, tędy chyba mam jechać. Tak, czy nie? Nie, gdzie ja wjechałem? Na jakiś kuźwa parking. <laughs> Czyli tu, tak jak chciałem. Dobra. Mm, no nie tędyk.
Oh, she's on fire!
Paja.
But thankfully, I've never been.
Paja, paja, paja.
I mean, I've done a lot of crazy things, I can tell you that.
Mhm, mhm, mhm.
But I've never been on fire. At least not to my knowledge.
Stingera zostawimy sobie na koniec, bo jest najłatwiejszy jakby do zdobycia, więc spoko.
Flashback, Flashback ninety-five six. A good shoe starts from the ground up.
Czy my możemy skręcić tu?
At Aris, we make high-quality footwear.
Możemy, pewnie, że możemy. No i spoko.
In fact, you can find Aris running shoes in over
Dobra, tylko żeby nie, nas nie wybuchnęli, jak będziemy zdobywać tamto auto, nie?
in the past, there's been some criticism about footwears.
Uuu! Fajnie się jeździ po tym tunelu.
That's why I'm here at one of the Aris factories so you can meet some of them.
Uuu! Widzieliście to? Ja do Tony Hawk'u bym dostał już dwieście pięćdziesiąt punktów lekko.
Excuse me, sir. Can you enjoy your job here?
Nie, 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 nie.
I see. Is there a real sense of teamwork?
Sense of teamwork.
Wow, you're learning some real skills. How about the salary and
Uuu, czy to nie jest mafijne auto? No nie jest. Nie chcemy lepszego, fajnie się jeździ tym.
shoes? Aris running shoes.
Wrom, wrom, bitches, wrom, wrom.
Something. Flashback. Flashback.
Nie, nie, nie.
Flashback. Flashback ninety-five six.
Dobra, szukamy ciemnego auta. Ty, gangsterowskich. Tak, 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 tak.
Here's I'm hot tonight.
Czy to nie leciało przed chwilą?
Excellent.
Już nie wiem, trochę mi się miesza.
I am hot.
I am hot. I am hot, I'm pretty hot myself.
Flashback F M.
No, czyżby to było mafijne? Chyba nie, ale to nic, spróbujemy. Nope. Ej, co on chce? Chce mnie bić! A! Wszyscy mnie chcą bić. No! No, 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 no. Szybko, wsiadaj, nie bijcie mnie. Wsiadaj, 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 wsiadaj. O, dobra, elegancko. A, widzicie? Hej, hej, hej. No to zdzir. Oni chcą mnie teraz bić po tej akcji samochodowej? Ta! Bardzo nieładnie. Bardzo nieelegancko się zachowują panowie. O nie, będę musiał przestrzegać zasad ruchu. Tak? Why? Why, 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 why? Znaczy jestem w tym całkiem spoko, więc... Lajcik. Patrzcie, elegancko. Zero zadrapań, zero rys, zero wszystkiego. Plan Lantik. Konstrukcja na kampanię, gdzie ja tu z tą limuzyną? Kupi. No elegancko. Tutaj sobie ich wyprzedzę. Tutaj z powrotem wrócę na pas. Głupia limuzyna zaś. Trzecia głupia limuzyna. Wow, dużo tych limuzyna. Czwarta limuzyna głupia. Fuck. Dobra, super jest. Jest naprawdę elegancko. Hej, hej, hej. Okej, ja. Which way, ja Terezeja. Chyba tu. Wiem, gdzie jechać. Wiem, wiem, wiem. Wszystko jest na miejscu. Znaczy, wszystko jest yy, poukładane w mojej głowie na miejscu. What the fuck? Czy ty wiesz, jak się prowadzi takie rzeczy duże? Ewidentnie nie. Ćwir by umiał, ale nie pokażę. Bo po co się przechwalać głupio? Aj, mahatta to naita. Come on. Dobra, gdzie jest ten garaż? Tutaj jakoś. Ło, ty, uważaj tam. Tym różowym pizdrykiem. Pa, para, ba. Nie obijaj się, nie. No. Elegancko. Zdobyj samochód gangu Diablo. Przecież wiem to. Kubki. Co sobie myślicie? Dobra, to wracamy po mafinę teraz. Oj, może to było to? Nie, zniknęło już. Fuck. Patrz, jaki fajny van. Minivan w sumie. Tak? Co ty, babcia? Co myślałaś? Czy będziesz sobie jeździć? Kiedy sobie będziesz chciała? No. Nie w tym mieście, nie na mojej warcie. Wszystkie babcie będą zapierdzielać z buta.
You like a kitten? Have one delivered. Just log on to pets overnight dot com and we'll send you a cute kitten overnight.
W którą stronę mam jechać? Chyba jakoś tam. Spoko.
pets overnight dot com, delivering little bundles of love in a box directly to your door.
Ups, ups. Niechcący. Niechcąco strzelają do mnie, dlaczego?
It's a dance party.
Nic nie zrobiłem, oni do mnie ładują jak do kaczek.
This is Tony on Flashback F M.
Ej, to wcale nie jest most na drugą stronę.
Liberty City's home for the best in disco, electro, and
Czuję się trochę oszukany. <laughs> Tam muszę się dostać, na ten most. Jakoś. Czy ja się dostanę tędy? Mogę sprawdzić. No. Dobra, to wysiadamy stąd. Jak pada, to nawet lepiej sobie pochodzić. O nie, zablokowałem się. Co za głupia gra. O, o, wszystko jest ok. Hop. No nie, no ty, ziomek, halo, współpracuj. Dziękuję. Pięknie, wszystko zgodnie z planem. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Hej, hej, hej. Dobra, muszę pożyczyć, to jestem stróżem prawa. O, chcę to pożyczyć bardziej. Pussy, pussy, pussy. White pussy, black pussy, yellow pussy, pink pussy, every pussy you want. Oglądaliście kiedyś film um, Od zmierzchu do świtu? Tak, tam jest taki lokal z Salmą Hayek. Polecam. Nie, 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 nie. Dobra, teraz musimy się dostać na bogate wzgórze do tego miejsca, gdzie żeśmy za, znaczy, zbierali misję od Salvatora. Ło, ty zdzirze. Z dupy skręca. Tylko pewnie dwa strzały i ja zniknę w tym aucie, nie? Jak życie. Tak, już by się wypadałoby je wymienić, zanim zacznę do nim ładować. Z ołowiowych kul. Mhm. Na razie nawet wiem, gdzie jechać chyba. Nie no, muszę wymienić auto. Koniecznie, bo mnie... Z... What the fuck? Ej, wypierdal! Wypierdal! Thank you. Thank you. Wiesz co, ja wsiadam po prostu do Griswold. O, nie, tu jest mafiny, tu jest mafiny, tu jest mafiny! Nie musiałbym jechać nigdzie daleko. On ma shotguna! Kurwa, zdzirze. Ło, zabili mnie.
Yum Yum by Jin.
Wow, zdobyliśmy auto mafii. Jej. Teraz wracamy już tylko na chatę. Oh no, muszę je naprawić? Nie ma takiej opcji, że tutaj. Spadam stąd. Naprawię to u siebie. O no, taka muzyka, serio. Dlaczego jesteście tacy porąbani, makaroniarze?
All the songs you were tired of twenty
Dobra, więc co, wracamy do nas i tam się naprawiamy i tam oddajemy auto i jedziemy po Diablosów, a później Stingera to już po drodze będzie spoko. Całkiem, naprawdę. Light. Push it to the limit. Limit! Wiecie, że pierwszy raz tę piosenkę słyszałem w South Parku? Woo! No właśnie. Głupki. Głupie głupki.
Dobra, elegancko. Jesteśmy tu, gdzie powinniśmy być. Tutaj za dużo osób aż tak do nas nie strzela, więc na luziku przejedziemy, żeby naprawić auto. I, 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 i. I co? Umiem jeździć? Widzicie? Elegancko. Push it, baby, push it. Co to za koszt, jak my mamy trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt tysięcy? Pff. Moglibyśmy naprawiać to auto jak głupki. Dobra. To teraz się nie porozbijać. I dowieźć auto w jednym kawałku do garaża. Dobra. Yippee-ki-yay, motherfucker. Mhm, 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 mhm. Open the door. Dobra, mamy auto mafii. Nie zamknie się? Co głupie. Teraz? Zdobyj samochód mafii. Teraz jedziemy po Diablo. A po Diablo pojedziemy po... No. No, trudno babciu. Babcie mają najgorzej w tym mieście. Um, co jeszcze miałem mówić? Aha, po Stingera. No i spoko. Dobry plan. Znowu babcie. Co ja mam do ukradania aut babciom? Nie wiadomo. Moja taka osobista vendetta. Co do emerytów. Ewidentnie. Wjechała zbyt mocno. No ale co robić? Trzeba sobie jakoś radzić w życiu. A oni nie mogą sobie radzić, więc... Wiecie jak to jest. Prawda? Wiecie? Can you hear me now? Dobra, dom Asuki jest tam. I tam jest też ten Stinger. I jak ja tam się dostawałem na skróty? Nie wiadomo. Ale już jestem bliżej niż dalej. W sumie autem mógłbym się tam jakoś chyba dostać, nie? Czy nie? Z drugiej strony też jak zeskoczę stąd, to nie umrę. Lep. Psi, tylko jeden życia mi zabrało. Losery. Co to jest jeden żyć? Co to jest jeden żyć? Nawet nie żyć, tylko pan... O, nie, cały pancerz mi zajebał. <laughs> No to co? Przecież wiem, co robię, tak? Pewnie, że tak. Pop, pop, para, pop, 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 pop. Hi, hi.
Czyli jeszcze Jakuzę wkurzymy. To już w ogóle całe miasto będzie do mnie napieprzać na każdej ulicy. Super. A ogólnie w Vice City pamiętam, że też były gangi, które miały kosę z Tomim, ale one nie były aż tak agresywne i tak dobrze jakby, no, wyposażone, że ładowali do mnie z jednego z lepszych, kurde, shotgunów.
Yo, yo, my fault, my fault, B, yo. The two eight's crazy right now, man. Yo, these game girls is talking about doing it at the after party out here in Liberty City, y'all. You know we got something going on. Popping bottles, Don P in it, Cristal in it, Henny thugging it.
Nie? To kiepsko trochę chyba.
You know how we do out here.
Dobra. Misja zaleczona. dziesięć koła. To co? Aż normalnie pojadę chyba do tego telefonu znów. Bo jestem ciekaw... Yy... No ciekaw jestem po prostu, dokąd to zmierza. Ta misja. Nie? Też jesteście ciekawi? Pewnie, że jesteście ciekawi. Wszyscy są ciekawi. Widzieliście to? Jak pięknie śpiewam? Można? Tak, jestem wyjątkowo yy, wokalny, muzykalny, bitches. Tylko nie chciałem się z tego wcześniej pucować. Dobra. Dawać misję. Królestwo Niebieskie.
Nairobi, get your little self over to Bedford Point.
Wow.
There's a stash in an old jalopy I need quick smart now.
To fajna misja, czy nie fajna misja? Ło, na czas. Fuck. Co to w ogóle za gang jest? Sportowców? Rozwozicieli pizzy? Gang pizzy. Chciałbym należeć do takiego gangu. Na przykład pierwsze te misje, żeby dołączyć do gangu, to musisz, nie wiem, zjeść dwie pizze mega po sześćdziesiąt centymetrów <laughs> i się nie ożygać. Cool, spróbowałem. Nawet żeby się ożygać, nieważne. Myślę, że to by było jedno z moich najlepszych wspomnień ever wtedy. Jedzenie pizzy na czas. Albo nie, nie na czas. Na ilość. Zdecydowanie na ilość lepiej. No co za głąby głupie chcą mnie ścigać, bo co? Bo lusterko im uwaliłem.
Would you like a kitten?
Hmm.
Have one delivered.
Jak wjechać na ten garaż teraz mi powiedz, bro?
Just log on to pets overnight dot com and we'll send you a cute kitten overnight.
Zdradź mi sekret. No nie tędy ewidentnie.
pets overnight dot com, delivering little bundles of love in a box directly to your door.
Fuck. trzydzieści sekund mi zostało. Ale gówno. Ale gówno.
More tolerable, less annoying, a better variety of weird noises between songs.
Jak się dostać do garaża? Do garaża, gro.
Parents warn you, more commercials, fewer songs, bigger contests, more winners, fewer positioning statements.
dwadzieścia sekund, gro. Where is the garage? Tu jest garaże, chyba. To jest garaże? Nie.
This is the
Na dole? Czy na górze? Fuck me. Na górze, fuck!
Ja, tak blisko, a tak daleko. No, jak się wie, gdzie jechać, to jest w ogóle bardzo łatwo. Szkoda, że nie mam życia tak ogólnie, nie? I tylko cały czas ukracam do życiu. No ale trudno. No i co teraz?
There are three of us. It's hard organizing meetings without the phone, though. We've had to resort to carrier pigeons, and they keep disappearing.
What are you speaking to me on? What's it, what's that in your hand?
What the fuck?
I am not the problem. You are, and you're perpetuating the downfall of mankind.
Będą chcieli mnie zabić.
Liberty City was great before phones ruined everything.
Naćpani szaleńcy.
Liberty City was a church, a cow pasture, and three houses when the telephone was invented.
What the fuck? On ma bombę?
Liar!
Oh no.
You're the liar.
Uciekaj.
Liar, liar, pants on fire.
What are you? Are you, are you three years old?
What the
Lazlo's a liar! Lazlo's a liar! I bet that isn't even your real name.
Shut up.
You shut up.
Stupid.
Oh fuck. Oh fuck. <laughs> Tak się tego nie robi jak coś. Nawet wam nie powiem, która to jest moje podejście już. Fuck. Dobra, dużo ich jeszcze tu jest? No pewnie nie mogę jeszcze wybuchnąć tego auta, nie? Znałem życie. Nie, nie. Wow, ile on miał hajsu. Cool. Dlatego poczekajmy, aż dobiegnie. O, fuck. Nie, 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 bo mnie zabije. No właśnie. Nie chcemy tego zrobić. Już mam dwie gwiazdki, ale bieda. Trzy gwiazdki już mam w sumie. Misja zaliczona. O. Czyli co? Chcieli mnie wyruchać z tymi misjami. Gata dema. To by pomyślał, że to takie trudne będzie. Zdecydowanie zapisujemy grę, bitches. Znaczy... Wy. <laughs> Jak chcecie się nazywać? Chcecie mieć jakąś nazwę? Ludzie, którzy mnie oglądają? Chcecie? Chcecie? To wymyślcie coś. E, Frank Betty zaklepane jak coś, ok? I na pewno nie będę na was mówił Norbi, bo nie wypada. To tak, wiecie, dla waszej uwagi, nie? Żebyście wiedzieli. U, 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 u. Żyćku. Plip. No, to teraz to ja mogę rozwalać wszystko. Uuu. Co, zrobimy jeszcze jedną misję, nie? Jak zapiszę? Pojedziemy do Asuki może. Tak. Pojedziemy do Asuki i zobaczymy, co dalej. Your night, your gay, yeah, yeah. Ugh, z tych wszystkich fajnych aut ja musiałem sobie wziąć takie gówno, serio. Nawet nie daję tego do garażu, bo nie chcę nim jeździć później. Nope, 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 nope. O, jesteśmy już u Asuki, cool. Wow.
Nice. <laughs> Ten skrót nam się opłaca. Fuck. Dobra. Chodźmy z Jodoa do Sokia. Paparazzo na dnie. Okej. O nie, ona też się bawi w te liściki, liściki jak Tony?
A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career.
Okej. Gdzie jest łodzia podwodna? Nie, to nie jest łódź podwodna, tylko policyjna. Aha, i to jest ten reporter. Skakuj do łodzi i wciśnij klawisz F, by zająć miejsce. Jeżeli jesteś w pobliżu łodzi, możesz nacisnąć klawisz lewy, aby zająć miejsce. Nie, no dobra, to wiem. Coś jeszcze ciekawego mi wejdzie? Nope. Wiedziałem, że tu jest zejście. Elegancko. Hoppa, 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 tera, para, param. Czyli co, pływamy na dzisiejsze zakończenie dnia, tak? Spoko. Możemy nawet pływać. O, paczka tam jest, biorę. Skoro ten gościu nigdzie się nie wybiera, to mogę sobie pozbierać narkotyki. cztery ze stu. Coraz bliżej. Jezus, zmachał się jaki loser. Loser. Dobra. Jesteśmy tu. Naciśnij klawisz Numo lewy, aby otworzyć ogień z działek na łodzi? <gasps> Check this out! Ja nie wiedziałem, że policyjne łodzie mają piu-piu. W Vice City chyba nie było piu-piu. O mój Boże. Ej, idzie całkiem gładko. Dawaj, umrzyj. No, no. Trochę nam wolno idzie ściganie go. Czy ja go trafiam w ogóle? To tak boję będzie wymijał? No coś tam niby mu nabijam tego damage'a. A nie możemy tak ładować w środek, tylko tak trochę z boku, tak? O to chodzi? Cholera. Gdzie trochę nam zejdzie to w takim razie. O, teraz ładnie weszło. Uuu, a teraz jadę ostro też. I na tym skręcie. O, teraz to cię rozwalę konkretnie, ziomek. Patrz na to. Gdziekolwiek płyniesz, nie dopłyniesz tam. Jeszcze troszkę tylko zostało. Uhuhuhuhuhu. Ty zdzirze. Myślałeś, że postrykasz fotki? Teraz strykam fotki ja tobie, becz. Reporteru z Piezdołero. Ej, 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 ej. No i co? Nie trafiłem żadnym teraz nabojem z tej serii. No halo, gro. No. Nabijam czy nie nabijam? My nie rozwaliliśmy tego statku? No dobra, dobra.
No tak ma niewiele zostało, dawaj. Rozwalaj go. Czy te naboje nie dolatują po prostu do niego? Czy jaką cholerą? Rozwalam go? Czy go nie rozwalam? Czy ktoś zdradzi mi sekret? No ty. Tak daleko, a tak blisko. No coś tam mu chyba nabiłem jeszcze dodatkowo. Już nie jestem pewny. No szlak! O nie, tu się nie zmieszczę. To był zły pomysł na manewr. On jest coraz dalej. Dlaczego? Czegoż to grusz? Ej, a możesz umrzeć? Ej, on zrobi kółko. Co on robi? No nie nabijam, nic, nic kompletnie go nie trafiam, nie? O, boom, bitches. Tak jest. O, zrobiliśmy kółko. On też zrobił kółko. Lovely. A jak mam zsiąść z tego teraz? Muszę się w dół bić po prostu? Ups. Aha. No może... Fuck. Jak mam... Jak? Żeby nie umrzeć. Co? <gasps> Spanikowałem. Dobra. O, udało się, uff. Dobra, spoko. Ej, ludy, na dzisiaj kończymy w takim razie tym miłym akcentem wybuchania na wodzie G T A trzy. Proszę Państwa, jak się podobało, to lajkujcie, państwo subskrybujcie, udostępniajcie, zaznaczajcie dzwoneczek, żeby wiedzieć, kiedy co wrzucam i buziaczki, papatki. Tam na dół? <laughs> Ale walno. <laughs> Dobra, to